Siemano widzowie, mam dla was szybki build hack, więc do niego potrzebujemy tylko bloku, command bloku oraz prostej komendy. W sumie nie takiej prostej. I tylko zawsze aktywny, gotowe. I teraz nic się nie będzie stało. Rozwalamy i mamy o taki ten. I to jest build hack yy, na mini domek. Jeśli, jeśli chcecie mini domek, to, to możecie zrobić. Yy, komendę wam dam yy, do opisu, czy tam do komentarzu. I na przykład możecie to tak zrobić, obudować to trapdorami, to usunąć i możecie mieć cały domek. Patrzcie. Jakbyś miał jeszcze jakieś mody, to byś mógł się tam jeszcze wcisnąć. Albo tak zrobić. I macie mini domek. Dzięki za uwagę.